Motor dokonał czegoś, co wiele osób uważało za niemożliwe. Awans dwa szczeble rozgrywkowe w 2 lata jest niewątpliwym sukcesem klubu z Lublina. Trener Matrix stał się obiektem zainteresowania wielu mocniejszych drużyn, takich jak Ajax, Slavia Praga czy Sporting Lizbona. Niedługo dowiemy się, czy polski szkoleniowiec zdecyduje się na pozostanie w Lublinie i doprowadzenie klubu do czołówki Ekstraklasy.
Po niesamowitym poprzednim sezonie, w którym awansowaliśmy do Ekstraklasy, ten rozpoczynamy z potężnym budżetem w wysokości 4 milionów. Myślę, że pozwoli on nam wzmocnić drużynę, co będzie rzeczą bardzo ważną w tym sezonie, bo niektórzy piłkarze nie dorastają już do poziomu Ekstraklasy. Mówię tutaj przede wszystkim o Rudolu, Królu czy Budziłku, którzy odstają definitywnie od tej drużyny i Król, chociaż z opaską kapitańską, to jednak nie jest obecnie w takiej formie, jak był 2 sezony temu. My bierzemy też udział w turnieju przedsezonowym i przydałoby się w nim wygrać, ponieważ nagroda to 1 000 000 euro, dzięki czemu bylibyśmy w stanie naprawdę zapewnić sobie przynajmniej dodatkową gotówkę. Na samym początku podpisujemy ciekawego środkowego obrońcę sprowadzonego z Rakowa Częstochowa. Jest to na pewno zawodnik z klasą, dokładniej Adrian Gryszkiewicz. 1,5 miliona oraz Szarek. To była nasza oferta, na którą oni się zgodzili. W tej chwili bardzo ciekawie on wygląda i myślę, że razem z Szotą mogą stworzyć naprawdę dobry duet. Opaskę kapitańską po Królu obejmuje Pedro Rebocho. Myślę, że on ma doświadczenie, by tą opaskę dzierżyć. Turniej przedsezonowy i remisujemy z francuskim klubem. Następnie wygrywamy z Boltonem, co jest zaskoczeniem, i remisujemy po 0 z Rhodes AF. Zauważyłem bardzo ciekawego zawodnika, dokładniej Michela Coopera. Jest to Anglik, 75 overall, na bramce, 1,85 m, troszeczkę niski, jednak wzrost nie świadczy o umiejętnościach bramkarza. Co ciekawe, udaje nam się go podpisać. Zgodził się na całkiem niezłe wynagrodzenie, na dwuletnią umowę, a teraz przyszedł czas na pierwsze spotkanie ligowe z Koroną Kielce. Będzie to nasz pierwszy mecz w Ekstraklasie. Choć nie jesteśmy klubem z czołówki, to będziemy chcieli walczyć o najlepsze pozycje. Jesteśmy gotowi na ten sezon i myślę, że rozpoczniemy go z impetem. A więc, czy jak powiedział pan trener, tak się stanie? Czy Motor zdoła rozpocząć sezon z impetem i wygrać z Koroną Kielce na sam start? No i tutaj się sprawdziły słowa trenera Matrixa. Motor wygrywa z Koroną Kielce 1-0 po bramce Kosiora. Korona za to nie trafiła rzutu karnego. Ja tutaj ufam Borysowi i daję mu od razu szansę, tak samo ode mnie szansę otrzymuje Tomczyk. Choć są młodzi, to w tej chwili w miarę pokazali, że potrafią grać w piłkę. Teraz cięższy mecz, bo z Lechią Gdańsk, no ale my go znowu remisujemy i to znowu Lis strzela bramkę. On naprawdę się rozkręcił, ale po tym meczu przyszedł czas na naprawdę ciężkie spotkanie. Myślę, że będzie to ciężka batalia z Lechem Poznań, który wygrał w poprzednim sezonie Ekstraklasy i gra teraz w eliminacjach do Ligi Mistrzów. I prowadzimy 1-0 po bramce Kałuzińskiego, ale rozpoczynamy ten mecz.
Chociaż niestety Isak wyrównuje i to jakim strzałem. Coopera jakby wgniotł w bramkę. I teraz kolejna groźna sytuacja i Isak kompletuje dublet. Groźnie teraz, ostatnia szansa meczu! Musimy to wykończyć, tak, 2-2. Posawecz, którego przesunąłem na prawe skrzydełko, żeby tam sobie popykał w piłkę. Remisujemy ten mecz i ten remis jest dla nas jak wygrana, jest dla nas bardzo ważny. Skończyło się okienko transferowe, a więc mamy podsumowanie wszystkich moich transferów. No i zaczynamy od ostatniego, jest to sprowadzenie Estończyka Watsuka, który był wolnym zawodnikiem. Jest to naprawdę, myślę, że dobra opcja. Drugi to jest sprzedanie Złomańczuka, był on dosyć młody, jednak nie widziałem w nim potencjału, tak samo w Litwie. To są małe pieniądze, ale jednak coś. Cichocki też sprzedany. Król, był on też ważnym zawodnikiem, szkoda, że musiał się z nami pożegnać, jednak też wiek już zrobił swoje. Najemski. No i tutaj już sprowadzenie tego Posawecza, Coopera, Gryszkiewicza. No i byłoby na tyle z moich ruchów transferowych w tym okienku, a teraz przechodzimy od razu do meczu z Radomiakiem Radom. No i szybka symulacja, naprawdę dobry skład, który niestety nie poradził sobie z radomskim klubem. Wychodzimy w podstawowym składzie. Jedyną zmianą jest Borys na środkowym pomocniku ofensywnym. Jest to remis. Szkoda, że Wełniak tego karnego nie trafił, bo taki jakby trafił, to byśmy to wygrali. Niestety tutaj jest po 2. Kolejne spotkania jednak były bardzo dobre i udało nam się awansować na 6. lokatę. Było to dla mnie dużym zdziwieniem, bo też zaczęliśmy coś w końcu wygrywać. No Legia niestety wygrała to 3-0, nic więcej już tam się nie wydarzyło po naszej stronie. Teraz przyszła ważna wygrana z Jagiellonią Białystok 1-0 z czystym kontem i po bramce Kosiora. Nadal nawiązujemy jakiś tam kontakt do trzeciego miejsca, do Cracovii. Cały grudzień ze zwycięstwami. No i w styczniu mamy okienko transferowe, jednak ja nie zamierzam zrobić ani jednego transferu. Po prostu ta drużyna jest dobra i nie chcę, żeby ktokolwiek z niej odchodził czy do niej przychodził. No i w tej chwili stała się rzecz bardzo słaba, której nie dopilnowałem i to moja wina. Niestety utraciliśmy Kacpra Skibickiego. Lechia Gdańsk postanowiła go wykupić, a ja nie zwróciłem na to uwagi. Jednak w momencie, w którym odszedł Skibicki, właściwie odejdzie po sezonie, postanowiłem sprowadzić już teraz jego zastępcę, Mateusza Młyńskiego. Co prawda ma on troszeczkę złą pozycję, ale jego spróbujemy przerobić na typowego prawego pomocnika. A tutaj spotkanie z Koroną i remisujemy po 2. No i pierwszy mecz Pucharu Polski, Miedź Legnica. Jest to drużyna spokojnie do pokonania. Marnujemy wszystko koncertowo, może teraz Tomczyk obok. Zobaczcie na statystyki, no Miedź oprócz jednej sytuacji nie miała nic do powiedzenia. Ale my nie potrafimy wykorzystać i byle teraz nie stracić. 105. minuta. Jest! Niebezpiecznie, proszę trafmy to nie, znowu bramkarza. Jest! Nie! Nie ma bramki, nie wierzę, co tu się dzieje. Ostatnia akcja tego meczu. Ważne, ale zepsuliśmy. Niestety będą rzuty karne. Boję się tych karnych, to loteria. Tomczyk trafia. Strużyński też. Skibicki również. Bogacz niestety też wykorzystuje.
Teraz czas na króla. Niestety nie trafia nasz prawy obrońca. Proszę, obroń to Cooper, nie. Hane trafia. Musi trafić Kałuziński. Trafia. Carlson. Broń coś Cooper, jest w końcu. Nie ma. Nie ma bramki. Borys, proszę traf to. Jest. I Marek. Proszę, nie. Niestety, gramy dalej. Talar wykorzystuje. Nie możemy się pomylić. Mendoza niestety też. Dlaczego? Pawłowski. Młody, środkowy pomocnik defensywny trafia. Ależ wojna nerwów. Kostka. Myli się! Wygrywamy z Miedzią Legnica 6-5 po rzutach karnych i po dogrywce. Co to był za mecz? Niestety w tej chwili odpadamy z Pucharu Polski z Pogonią Szczecin. Przegrywamy 1-0. Był to nudny mecz i niestety nie poradziliśmy sobie. Dalej awansuje Legia, Warta Poznań oraz Chrobry Głogów. Niestety remisujemy po 2 z Miedzią Legnica. Piast Gliwice. Podejmujemy go u siebie i przydałaby się wygrana i jest ta wygrana. Król, bardzo ładnie, fajnie, że to wygrywamy w tej chwili. No i bardzo ciężki mecz z Rakowem Częstochowa. I świetnie, prowadzimy 1-0 po bardzo dobrej akcji. To Wełniak. Niestety szybka odpowiedź ze strony Rakowa. Spodziewałem się, że to może nastąpić, jednak niestety. No było to praktycznie 10 minut po pierwszej naszej strzelonej bramce. I 2-1, 45. minuta. Wełniak dokłada drugie trafienie, ale tego się nie spodziewałem, naprawdę ładnie to zrobił. Piękny strzał. I Raków odpowiada 2-2. Tak, po 2 w Częstochowie. Jest to naprawdę dobry wynik. Wygraliśmy z Radomiakiem, a teraz awansowaliśmy na trzecią pozycję w lidze.
Mecz z Cracovią Kraków. Pasy już na początku mogły strzelić bramkę, jednak sytuacji nie wykorzystał Kalman. Następnie doskonałe podanie dostaje Wełniak, przechodzi świetnym rajdem na skrzydło i podaje do środka, gdzie czekał Posawecz. 1-0 i ten mecz tak już się skończył.
Niestety z zespołem Białej Gwiazdy tylko remisujemy po bramce Kałuzińskiego oraz Benito. Ale oferta w tej chwili poleciała. Mamy ofertę prowadzenia Sportingu Lizbona. Łohoho. Tej oferty przyjąć nie mogę. Ale teraz bardzo ważne spotkanie, bo spotkanie, które zdecyduje o być może końcowym układzie tabeli. Zagłębie Lubin, Motor Lublin. I niestety 1-0 Zagłębie Lubin, Kazal. Ojojoj, musimy odrabiać. I 2-0 przegrywamy. Co tu się dzieje? I 2-1 łapiemy kontakt na szybko. Talar, który został przeze mnie przed chwilą na boisko wprowadzony. Dobrze, że strzela. I 3-1 chyba nas skończyli. Niestety, Zagłębie będzie miało 3 punkty przewagi nad nami. Rzut karny. Wełniak kontra Bąkowski. Oby to trafił nasz napastnik. Jest to bardzo ważny karny, ale to wykorzystuje z zimną krwią.
Tak.
Trafia w prawe okienko i pewna bramka na 1-0. Że wyjdzie sam na sam.
Kosior i trafia 2-0. Być może Lechowi zabierzemy szansę na wygranie ligi. Wolałbym, żeby to Lech wygrał niż Legia. No ale nam punkty są po prostu potrzebne. A skoro jesteśmy lepsi od Lecha, no to z nimi wygrywamy 3-0 Wełniak. Ale czy on sobie poradzi? Nie poradził sobie. Co za mecz naszych zawodników. Szkoda, że tak nie zagrali z Zagłębiem. Oni mają bardzo zmęczoną drużynę. My jesteśmy całkowicie wypoczęci, więc dlatego też my tak atakujemy i prowadzimy 1-0 Pedro Rebocho. I groźnie Wełniak 2-0. Stipica pokonany po raz drugi, a nasz napastnik melduje się z pierwszym trafieniem. Remisujemy po 0 z Legią, chociaż ta ostatnia sytuacja była naprawdę groźna i powinna być z tego bramka, niestety nie ma. Remis daje nam tyle, że jeśli w następnym spotkaniu wygramy, to na pewno utrzymujemy tą trzecią pozycję. A Zagłębie Lubin mecz przegrała, a więc na 100% w następnym sezonie zagramy w europejskich pucharach. Ostatni mecz sezonu ze Śląskiem Wrocław. Na ten mecz wyjdą wszyscy młodzi gracze. No i totalnie rezerwowym składem ze Śląskiem Wrocław wygrywamy, co ciekawe, Kosior oraz Wacyk w ostatnim meczu sezonu pokazują moc, pokazują siłę. No i ten sezon kończy się dla nas czymś niesamowitym, bo w następnym zagramy w europejskich pucharach. Lech Poznań zwycięża, Legia druga, Motor trzeci. Z ligi spada Piast, Wisła oraz Miedź Legnica. Puchar Polski wygrywa Pogoń Szczecin. Ligę Mistrzów mamy finał Barcelona City. Najlepszym strzelcą tego sezonu został Wełniak przed Isakiem o jedną bramkę. W asystach królował Posawecz, przed Isakiem, w czystych kątach królował Cooper, przed Tobiaszem. No jeśli chodzi o ogólne statystyki Motoru w tym sezonie, to najwięcej meczów rozegrał Kosior, bo dokładnie wszystkie. Potem Cooper, Król, Gryszkiewicz oraz Rebocho. W bramkach królował Wełniak, następny był Kosior, Posawecz czy Lis. Asysty tutaj Posawecz, Lis, Kosior. I w czystych kątach Rebocho, Lis, Posawecz oraz Cooper. Ja wam dziękuję za oglądanie, do następnego i cześć!